Jak rozebrać taki przełącznik od Audi podwójny? Wiadomo, przyciski same to nie problem. Podważamy i, i zeskakują z tych bolczyków. Tu jest troszeczkę większy problem, bo mamy cztery zatrzaski. Tu mamy dwa zatrzaski, które wchodzą tutaj w te dwa rowki. I tu mamy następne dwa rowki po tej stronie i dwa zatrzaski od nich tutaj. Na szczęście z dołu mamy cztery dziurki. Potrzebujemy coś cienkiego. Wsuwamy dziurkę. Dzięki temu możemy odepchnąć zatrzask. No. Z drugiej strony podobnie, tylko w drugą stronę odpychamy. Tu odpychamy do środka, tak jakby do, w stronę wewnętrzną. No. I tyle. Podważamy, rozbieramy.